Cześć, tu DoktorTronik. Pamiętacie pewnie wzmacniacz LNA z filtrem SAF, tutaj wycięty z <clears throat> anteny aktywnej GPS. Właśnie długo macie przed oczami. Słuchajcie, robimy dzisiaj pewną modyfikację. Wywalamy ten semi-rigid z tej płytki. Usuwamy też ten przewód, a zamiast tego dam sobie takie złącze SMA kątowe. Tu je wsuniemy właśnie, mam nadzieję, że ono tu wejdzie. Ewentualnie przytniemy trochę końcówki tego złącza, tak aby udało się go wsunąć. A drugie złącze, takie złącze proste, wlutujemy zamiast tego przewodu koncentrycznego, który tu przechodzi przez środek i wychodzi z drugiej strony, właśnie tutaj, w tym miejscu. I to złącze wlutujemy tutaj w ten sposób. Oczywiście minimalizując wszelkie indukcyjności, obetniemy po prostu te cztery pady, czy cztery wyprowadzenia dookoła i ono się powinno dać ładnie posadzić całe tutaj na tej płytce. I przylutujemy po bokach. To nam zapewni bardzo niską indukcyjność takiego połączenia i to będzie nasze wejście, to będzie wyjście. Więc zaczniemy w pierwszej kolejności od rozlutowania, od odkręcenia w ogóle tego przewodu, który tam niepotrzebnie obciąża to wyjście. Tu jest oczywiście zasilanie i to zostaje tak jak było. Dobra, lutownica już rozgrzana. Gąbkę tylko moczę, bo gąbka musi być mokra, aby lutownica miała czysty grot i spróbujemy wypróć najpierw tego SMA, tego semi-rigid. Jak to zrobimy? Zrobimy to w ten sposób, że go lekko tutaj podgrzejemy. Właśnie dużą powierzchnią naszego grota. I on powinien zacząć pracować. Już pracuje i spróbujemy. O, widzicie, odszedł idealnie. Idealnie. Dobra, to teraz ten przewód. Tu musielibyśmy zacząć, cała płytka się gorąca zrobiła, zacząć od góry, albo ja bym to nawet obciął. Nawet mi to nie przeszkadza, żeby to tu po prostu obciąć. Nawet go tu mogę obciąć, po prostu. Żaden problem. Żaden problem, a problem z głowy. W męczeniu i lutowaniu się tam odklejam, odlutowujemy ekran. Więc mamy to w takiej gołej postaci, jak to było poprzednio. Pozostaje nam usunąć ze środka ten kawałek tego izolatora nylonu. Najprawdopodobniej. Ok, to jest ten fragmencik. Spróbujemy teraz tak. Obetniemy. To może nieźle odstrzeliwać. Przytrzymamy. Cyk, cyk, cyk. I gotowe. I teraz czy to nam przejdzie? Czy to złącze przejdzie?
Kurde, na styk. Na styk. O nie, widzicie? Zaczął wybrzuszać środek. Trzeba będzie ten otwór trochę powiększyć. Ja to będę musiał zaraz wsunąć ładnie, ale najpierw skupimy się nad tym, jak ten otwór powiększyć. To niewiele brakuje. Spróbujemy. Nie chce mi się schodzić na dół do piwnicy i przewiercać tego. Spróbujemy go tak wyrobić pensetą. Tu nie ma żadnego elementu, jest trochę, jest ewentualnie ten annular ring z przelotki, który da się tu ładnie rozciągnąć. Zresztą już się chyba wystarczająco rozciągnął. Sprawdźmy to. Tak. O, teraz go w ogóle podniosłem, czyli uszkodziłem to już na maksa. No tak czasem bywa, jak się nie myśli przy robocie. Wyłaź. To co? Ale to nic nie przeszkadza, ponieważ jak ten pin mi tu wyjdzie z tego gniazda, ja go mogę zaraz dolutować do tego kondensatora tutaj z boku. Więc jeszcze go trochę pomęczymy, chociaż możemy teraz w zasadzie usunąć ten właśnie annular ring tej przelotki. Ja go obetnę, tak będzie najlepiej. To już w zasadzie przechodzi, ale jeszcze z lekkim oporem, więc przyciśniemy trochę pensety. Okay, wyrobimy ten materiał. I jak teraz? Teraz jest luz. Teraz jest luz, tylko że teraz trzeba będzie wcisnąć z powrotem ten środek. Spróbujemy to delikatnie najpierw pensetą zrobić. Albo przeciągniemy go z tej strony, żeby nie niszczyć złącza. O, tu nylon nawet wychodzi teraz. O, ale dało radę, okej. Jest to jakaś metoda. Albo i nie. Jak zwykle nie wszystko działa tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Wkręciłbym powoli terminator, ale to nam może nie. To jest bardzo głupi pomysł. To musi wejść samo. Czyli musimy to spróbować jakoś wepchnąć. Albo znaleźć jeszcze jedno takie złącze. Czy ja jeszcze takie złącza mam? Mam. Widzicie. Uratowaliśmy sytuację. Tu potem będziemy się zastanawiać, czy <clears throat> coś ze złączem nie jest nie tak. Szczególnie tam, bo 1,5 GHz to nie jest duża częstotliwość, ale jednak mimo wszystko to już jest raczej złącze do kosza. Dobra, obcinamy końcówki. Raz, dwa, trzy, cztery. Mam przygotowane takie złącze. Po to je obciąłem, żeby ono nie odstawało od tej płytki, bo mielibyśmy niepotrzebnej indukcyjności. Także tych czterech doprowadzeń. I o właśnie, tak lekko pod kątem je tu umieszczę. W związku z tym ten duży ground plane ładnie nam będzie to gniazdo trzymał. O, widzicie, ono praktycznie całe przylega swoją powierzchnią. Jeszcze można by któryś z tych padów, tu jest zbyt długi, chyba ten. Obcinamy do płaskości wręcz, bym powiedział. Niech to się zlicuje ładnie.
Git. No dobra. To lutujemy. To lutujemy. To znaczy tak, najpierw przylutujemy to z tej strony. To będzie mi teraz tańcować. Słuchajcie, bo teraz z kadrowaniem to będę miał w ogóle problem. Ja na chwilę dam pauzę i polutuję sobie to bez kamery między oczami a płytką, bo to mi utrudnia tutaj wizualną inspekcję i za chwilę wracam. Już jest przylutowane, jeszcze jest gorące. O, tu widzę, że jednak jest dalej szczelina, ale tu z wszystkich stron złapało, tu aż się kapton spocił. Usuniemy go. Usuniemy. A, gorące. Okej. Złącze SMA, przylutowane do wejścia. O, z tej strony jeszcze możemy go zapaćkać. Jeszcze go zalutujmy. O, super. Ale chwyciło pięknie. Z tej strony jeszcze jest luka. Spróbujemy ją też jeszcze póki... Kujmy póki żelazo gorące. Bo jak ostygnie, to będziemy musieli znowu wszystko rozgrzać. O, super. O właśnie, jak to jest taka ścianka, to widzę, że nadtopiłem sobie chyba przewód zasilający. Od masy, ale to jest drobiazg. Widzicie, teraz tak to wygląda. Więc jedno złącze mamy. Lutujemy drugie. Właśnie to i spróbujemy potem sobie zmierzyć wzmocnienie, ale do tego wykorzystamy Adalma Pluto albo Nano VNA, mógłbym sobie wykorzystać. A tu jest w ogóle ten pad. Ja go skrócę potem, ale on tu jest bardzo blisko cewki. Boję się, że kondensatora, tak. Boję się, że jak będę go obcinał, to mi to pęknie, a on mi na razie w ogóle w niczym nie przeszkadza. Trochę z takim wystającym tak zwanym stabem, ale dla tych częstotliwości myślę, że to jest ok. Poprawmy jeszcze trochę lutowanie, bo to brzydko wygląda. Trochę cyny. Czyścimy grot. Ok, myślę, że to jest całkiem sensem. To nam się okaże, czy to jest całkiem sensem, czy nie. To teraz lutujemy złącze kątowe. Ono zgodnie z moim planem powinno tu się ładnie wcisnąć. Powinno sięgnąć aż do tego padu. Tu będziemy musieli prawdopodobnie skrócić tą górną nogę tego złącza, bo ona będzie wchodzić na kondensator z tej sieci Bias T. Oraz cyk, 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 usuwamy jeszcze tutaj tą nadmiar tej cyny. Również przeszkadza.
Znowu przydałaby się jakaś trzecia ręka. Coś w tym stylu, żeby to nie tańcowało. Dobra, mamy to. No, trochę tańcuje, ale przytrzymam palcem wskazującym. No i git. No i git. Tak jest, sięgnie bez problemu. To co? Skracamy. Ten w ogóle odpada, bo jest za duży. Za długi. I go nie możemy mieć w tym rozwiązaniu. Tu należało trochę kaptonu dodać, albo zapewnić szczelinę, bo nie możemy oczywiście tego środkowego padu do masy przylutować, więc damy chyba na krawędzi trochę kaptonu. Gdzie jest kapton? Jest. Odrobina. Na razie tak go przyłożę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A potem będziemy nożem po odrobince usuwać. Ale myślę, że ja już bym to chwycił tutaj, żeby to już było zamocowane to gniazdo. O właśnie, w ten sposób. Dobra. Włożymy to do plecionki i tak, w ten sposób. Pyk. Dobra, to się trzyma. Teraz możemy spróbować przylutować to. O, widzę, że z tej strony, tu od tej strony możemy zalać to cyną. Tutaj kapton nam nie przeszkadza. Jak już będzie solidnie zamocowane to gniazdo, to usuniemy kapton z okolic, których nie jest potrzebny. Mimo wszystko utrudnia trochę lutowanie. Ok, udało się. Skoro się udało, jest gorące oczywiście, jak wiadomo, po lutowaniu. Tu jesteśmy przylutowani. Tu bym trochę usunął tego kaptonu.
Nóż. Słuchajcie, to ja znowu pauza i za chwilę Wam pokażę, co wyszło. Ok, jest. Nie było się oczywiście bez pewnych kłopotów, problemów. Mianowicie cały bias mi się tutaj rozlutował, kiedy tutaj lutowałem to gniazdo, znaczy prawdopodobnie go oderwałem, więc zamiast tego ostatniego kondensatora 100 nano, który tam, gdzie ja nie wiem, czy mam te schematy rysowane, co w poprzednim filmie jest. To 100 nano zamieniłem na element przewlekany, bo mi tu to wzmocni trochę. No dobra, i mamy takie coś. A w związku z tym, że mamy takie coś i filtr SAW jest rozbocznikowany, to czas zmierzyć wzmocnienie tego ustrojstwa i do tego wykorzystamy moduł Adalm Pluto, czyli taki fajny tool do 6 giga bodajże. I to ja to muszę podpiąć, to dajcie mi sekundę. Ok, słuchajcie, tu mam Adalma Pluto, a będę z tym modułem będzie współpracował oprogramowanie Satsagen, które jest bardzo fajnym narzędziem, bo jest jednocześnie analizatorem widma także z tracking generatorem albo samym generatorem. Ja zaraz Wam pokażę zrzut ekranu tego urządzenia, ale najpierw sobie musimy to skalibrować. Tu włączyłem 30-decybelowy tłumik, tak jak ostatnio, i ten tłumik, znaczy tak, na linii TX będziemy generować sygnał sinusoidalny, to będzie tracking generator, a na RX będziemy oglądać, jakie mamy widmo na wyjściu, moc sygnału wyjściowego właśnie w funkcji częstotliwości, to pozwoli nam wykreślić tą charakterystykę też tego filtru SAW, który jest tutaj już, on tu został, poprzednio go tam zwierałem kenarem, ale żebyśmy mieli odniesienie, czyli żebyśmy wiedzieli, gdzie jest poziom 0 decybeli, to ja po prostu to muszę spiąć razem, czyli TX 30 decybeli i wracam to do RX-a. Odpalę sobie tylko kalibrację 0 decybelową tutaj w Satsagenie. Wszystko za chwilę zobaczycie. To się tu dzieje właśnie, jak widać. Będziemy mierzyć od 1300 MHz do częstotliwości... Sekundę, muszę rozpiąć to wszystko. Do częstotliwości 1800 MHz. Tak, tu w tej chwili się podziałka na osi Y zmniejszyła do takiego poziomu, że widać szum, ale jesteśmy skalibrowani, no bo tu mamy 0 dB, tak, 0 dB i tu mamy powiedzmy milidecybele. Wracamy sobie tutaj na spokojnie. Statyw nie pozwala mi na łatwe przesuwanie tutaj wszystkiego. Więc wpinamy tak. To jest nasze wejście antenowe, czyli tu wchodzi sygnał z Adalma.
Tu jest wtedy nasze wyjście i to wyjście musimy podłączyć jakimś kawałkiem krótkiego przewodu. Widzę, że wszystkie przewody pochowane, bo ostatnio się trochę w RF-ach dzieje, jeśli chodzi o szkolenia. Weźmiemy, mam tu coś? Kurczę, nie mam nic. Kabel jest potrzebny jakiego typu? Męski, męski. Męski, męski i jak widać jest problem, ale znalazłem. Dobra. Trochę długi jak do tych zastosowań, ale powiedzmy możemy sobie tam pół decybela, decybel ewentualnie do wzmocnienia dodać. Ten kabel nie brał udziału w kalibracji. No trudno. Zobaczymy, co wyjdzie. Napięcie zasilania 3,3 V. Ok, prąd mam na poziomie 1 mA. Jeszcze tylko jedna rzecz, bo sobie objąłem tym kablem statyw i za chwilę go nie będę w stanie ruszyć. Wpinamy i idziemy tu. Co my tu mamy? Ok, widzicie? Ja zaraz rzucę print screen tego. I tu jest nasz filtr SAF widoczny. Tu mamy częstotliwości w około okolicach. Ile tam jest? Półtorej mega, półtorej, 1540 mega. No dobra, i wzmocnienie możemy sobie tylko jeszcze tutaj kliknąć. To jest powiedzmy 17 decybeli. Czy ja mogę to przesuwać? Pewnie mogę, ale nie wiem jak. Powiedzmy 17,8 decybela. No dobra. No to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą modyfikację płytki. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.